Największym problemem jest organizacja, tak? Jak to zrobić?
Ryszard Wojnowski urodził się w 1957 roku. Jest kapitanem jachtowym i członkiem Jacht Klubu Stoczni Gdańskiej. Ma w dorobku m.in. rejs do Ameryki Południowej na jachcie Alf w latach 1978-1979 oraz wyprawy polarne, które zorganizował na jachcie Lady Dana 44.
Mam już trochę lat, 62, żona, trójka dzieci i jestem żeglarzem, bo chyba o to wam chodziło najbardziej. Zacząłem żeglarstwo 52 lata temu, mając 10 lat. Zupełnie przypadkowo.
Nasz bohater jest dwukrotnym zdobywcą nagrody honorowej Rejs Roku Srebrny Sekstant za pokonanie przejścia północno-wschodniego w 2013 roku oraz za pokonanie przejścia północno-zachodniego w 2014.
Pech połączony ze szczęściem. Pechem było to, że nie udało się opłynąć bieguna w jednym sezonie, tak? No ale przez to dostałem dwa srebrne sekstanty. Pierwszy srebrny sekstant za przejście północno-wschodnie, bo tego żaden polski jacht nie zrobił jeszcze wcześniej. No a drugi za całość, za okrążenie bieguna.
Choć dziś kapitan Ryszard Wojnowski pływa na świetnie wyposażonym i przygotowanym jachcie, to nie zawsze po wodach arktycznych pływał w komfortowych warunkach.
W 2004 roku płynąłem na panoramie na Antarktydę. I panorama, po pierwsze, ona chyba nie ma w ogóle izolacji, my mamy izolację i nie ma ogrzewania. Także a 200 mil na południe od przylądka Horn wchodzi się w strefę tak zwaną konwergencji antarktycznej, o ile dobrze pamiętam nazwę, i tam temperatura stabilizuje się praktycznie na zero. Także zadzwoniłem do żony i mówię, mamy 0 stopni, a żona mówi, no to co z tego, że macie 0 stopni? To jest grudzień, mamy minus 5. Ja mówię, ale my w środku mamy 0 stopni. Także jest to wtedy nieprzyjemne, bo jest wilgoć, kapie na nos, ale teraz no, ubrania są takie, że no nie jest to może bardzo przyjemne, ale przeżyć można. Z tym, że my jak w zeszłym roku płynęliśmy drugi raz przez przejście północno-wschodnie i mieliśmy już bardzo mało paliwa, też wyłączyłem ogrzewanie, żeby oszczędzać paliwo.
Arktyka bywa nieprzewidywalna, nie tylko ze względu na warunki pogodowe. Czasem nawet sam kapitan Wojnowski bywa zaskoczony.
Zdarzają się niespodzianki, na przykład w tym roku udało nam się wyrzucić rosyjski okręt podwodny z ich własnego poligonu. Uciekali przed nami, także potem się fajnie opowiada o takich rzeczach. Nie, to było tak, płynęliśmy po Morzu Białym, była mgła i słyszeliśmy na 16 kanale, że gdzieś są próby morskie.
No i nagle patrzymy na radarze, a jakieś przed nami są 3 czy 4 jakieś statki. Oni nas zobaczyli, przedstawiliśmy się od razu jako polski, czyli natowski jacht Lady Dana 44. Zapytaliśmy się, jak mamy płynąć. Oni powiedzieli, że mamy płynąć kursem 180, ale sami na wszelki wypadek dali całą naprzód i uciekli. Największą tajemnicą przy okrętach podwodnych jest charakterystyka szumów śruby i kadłuba. I żebyśmy ich, broń Boże, nie podsłuchali, nie nagrali, bo potem taki okręt jest łatwiej wykryć. No ale my się oczywiście nie bawimy w to szpiegostwo.
Kierunek północny nie należy do najpopularniejszych wśród żeglarzy. Dlaczego Ryszard Wojnowski lubi pływać właśnie tam?
Na Karaibach każdy był, tak? A na ziemi Franciszka Józefa mało kto był. Na Mount Everest wchodzi więcej ludzi rocznie niż jest na Antarktydzie. Także to są według mnie ciekawe kierunki, bo tam naprawdę mało kto był, a tam jest bardzo ładnie.
Nasz bohater jest żeglarzem, który pływa także w inne rejony. Na swoim koncie ma wspomniany wcześniej rejs do Ameryki Południowej, czy choćby rejs dookoła świata.
Na pewno Arktyka. W ciepłym też lubię pływać, także bardzo chętnie na Karaibach. Można wskoczyć do wody, woda ma 30 stopni. Najciekawsze może to, że z Wysp Zielonego Przylądka do Brazylii popłynąłem z moim wnukiem, który miał wtedy 2,5 roku. Także ma już zaliczony przeskok Atlantyku.
W rodzinie kapitana Wojnowskiego żeglarstwo stanowi wspólną pasję. Wszystkie dzieci kapitana aktywnie uczestniczą w rejsach. Jak sam kapitan mówi, żeglarstwo uczy wielu unikalnych wartości.
Z tym, że on nie ma tyle czasu co ja, także <laughs> pływa mniej, ale tak, on jak skończył 18 lat, to w nagrodę za zdanie matury pozwoliłem mu przyprowadzić jacht z Lizbony do Gdańska. Jak przypłynął do Władysławowa, to stanął chyba wzdłuż burty jakiegoś innego polskiego jachtu i tacy panowie pod 50, a wy chłopaki skąd? Z Gdańska? Mówię, nie, z Lizbony. To, o, to z podziwem patrzyli. Każdy rejs uczy przede wszystkim odpowiedzialności, uczy, jak współżyć w małej grupie na małej powierzchni. Tak? Ja zawsze się śmieję, że zanim młodzi się pobiorą, no to powinni w jakąś taką nie najlepszą pogodę wypłynąć na 3 dni na Bałtyk. To wtedy z ludzi wszystko wychodzi. Tak? Udawać to można na lądzie, ale na jachcie to raczej się nikomu nie udaje skrywać swoich prawdziwych cech przez dłużej niż 2 dni.